Od narodzin do śmierci jako bezdomny. O, hej, napisał hej, hej, siemka, siemka. O, przywitał się do mnie, przywitał się, ale super. Ale super, będziesz moim tatą? Zabieram cię. Ej, dobra, zabieram je, dobra, to idziemy od razu. Jestem ciekaw, gdzie w ogóle pójdziemy. Czy ma jakiś dom? Co jemy dzisiaj? Niestety nie możemy sobie pozwolić na jedzenie. Aha, jesteśmy biedni? No, w sumie okej. Nie mamy telewizora, nawet kurczę, no niby jest telewizor, ale chyba nie działa. A gdzie będę spać? Gdzie będę spać, tata? Gdzie będę spać? Eee, chyba nawet mi, na mnie nie ma miejsca chyba za bardzo. Razem? Będziemy razem spać? Co jest grane? Możemy zawsze spać na dworzu. No, mamy wodę w ogóle? Mamy w tym domu wodę? Czy, czy nie za bardzo? Nawet nie mamy wody. Cieli ostatnio, <laughs> czyli nie mamy w ogóle. Dasz kasę na autobus? No bo w sumie muszę... Daleko jest ta szkoła, więc muszę chyba podjechać autobusem, nie? No najwyżej, no... Nie musisz nic mówić, dobra, ja po prostu idę, idę, idę do szkoły, dobra. Idziemy teraz do szkoły i zobaczymy się w szkole. A ty co tutaj robisz? No chodzę do szkoły, no przecież chodzę do szkoły, dobra, ja idę sobie pograć, idę sobie pograć, bo się boję jego, idę sobie po prostu pograć w piłkę. No nie, no nie, tak tego się nie robi, a pokaż lepiej, a, a, a ty potrafisz lepiej, jak tego, tak tego się nie robi? Powiedz mi, pok- pokaż mi wtedy, no, pokaż, pokaż, pokaż jak ty rzucasz wtedy w takim momencie, bo patrz, oczywiście, że tak, no to jestem ciekaw, czy lepiej rzucisz, patrz, ja rzucę za pierwszym, znaczy już za drugim, o... Nie, pokaż jak ty rzucasz wtedy w tym momencie. Jestem ciekaw jak ty rzucasz. Nie nadajesz się, ale jak ja się nie nadaję? No jest, trafiłem, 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 trafiłem. Raz na jakiś czas i, i nic, co? Idiotom się udaje? Nieprawda, nieprawda. To chodź, idziemy, ja ci teraz pokażę, jak ja w ogóle y, gram w piłkę. Patrz, pokażę ci, jak gram w piłkę. Jestem o wiele lepszy w piłkę. Zobaczysz, zobaczysz, że jestem najlepszy w piłkę. Nie mam czasu na takich jak ty. Dobra, to se sam pójdę. A jeszcze pewnie zobaczysz, będzie chodził za mną tak naprawdę i będzie się tylko śmiał, a sam nie pokażę, jak, jak rzuca tak naprawdę, albo ten. Patrzcie, ja sobie biorę piłkę. Ja sobie biorę teraz piłkę. Czekajcie, muszę sobie... O, rzucę sobie tu. O nie. Ej, ej, ej. Dobra, patrzcie, patrzcie jak rzucam, patrzcie jak strzelam, patrz. Yy, o, nie, no nie potrafię, no nie potrafię, kurczę, czemu ta piłka się nie słucha mnie? Ej, dobra, patrzcie, patrzcie, będzie gol, będzie gol, będzie gol, yeah! Widzieli, widziałeś to, widziałeś to, widziałeś to? Bez bramkarza to, to wiesz, nic takiego, no niby bez bramkarza to... Ale i tak i tak dobrze strzeliłem. Ale przyznaj, że dobrze gram, nieprawda? Potrafię grać na gitarze, pokażę ci. Chodź za mną wtedy w takim razie, chodź gram, to pokaż, no to chodź. Dobrze gram, ała, uszy mnie już bolą, serio już cię bolą uszy? Przecież dobrze gram. Dobrze gram, przecież dobrze gram, oczywiście, że dobrze gram, o co ci chodzi? Aż tak, że się nie da, a ty potrafisz aż tak źle, no ale czemu aż tak źle? No przecież bardzo dobrze gram, dobra, pokażę ci może na pianinie gram, patrz. A tu jeszcze lepiej gram, zobacz, jak gram na Na pianinie jeszcze lepiej. Widzisz, jak gramy jeszcze na pianinie jeszcze lepiej? Pianistą to ty nie zostaniesz. No nie wierzę, no cały czas ze mnie się śmieje. Dobra, ja chyba stąd już idę. Serio. Czekaj? Dobra, no poczekam, o co ci chodzi? O nie, o nie, o nie, co jest grane? Gdzie ja jestem? Ej, co jest? Lekarz? Witam? Co jest? Co, co, ja, co się stało? Stało? Obudził pan się ze śpiączki. Co jest grane? Czemu? Ja tylko pamiętam, że byłem w szkole i dostałem od Buliego tego, co się ze mnie śmiał. Co jest grane? Ile ja mam lat? Co jest? Czemu? Czemu w ogóle jestem w ogóle w szpitalu? Gdzie jest, gdzie jest mój tata? Jestem ciekaw, co się stało? Gdzie, co ja teraz będę robić w ogóle w swoim życiu? dwadzieścia jeden lat mam. O, ja nie mogę, już jestem tak stary. Przecież ja miałem niedawno czternaście piętnaście lat, już mam dwadzieścia jeden lat. Gdzie jest mój tata? Gdzie jest mój tata? Twój ojciec nie żyje. Co z nim? Co jest grane? Gdzie ja teraz mieszkam? Gdzie ja teraz mieszkam? Stałeś się bezdomny. On jeszcze się ze mnie śmieje. Czajcie to, on się ze mnie śmieje. I co ja teraz mam zrobić? Skończysz jak twój ojciec. Ej, czemu on tak mówi? Czemu on tak niemile mówi cały czas? Czemu jesteś taki niemiły? O co ci chodzi? Czemu jesteś taki tak bardzo niemiły? Jakąś pracę, bo jesteś bezdomny, biedny. No nie wierzę w to i on się cały czas ze mnie śmieje. Dobra, ja idę stąd. Idę stąd od ciebie. Idę stąd, znajdę pracę, tak, znajdę pracę i na pewno będę mieć dokąd. Yy, no nie mam, w sumie nie mam dokąd. Na śmietnik? Nie wiem jeszcze, znajdę pracę. Znajdę pracę i kupię dom, rozumiesz to? Znajdę pracę i kupię to. Ju, ha, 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 już to widzę. I on się jeszcze ze mnie śmieje, dobra, na razie. Witam, witam, witam. Czy szukacie kogoś do pracy? Jestem ciekaw, czy szukają kogoś do pracy, bo potrzebuję pieniążków na jedzenie, oczywiście. Potrzebuję kasy na jedzenie, co mam zrobić w takim momencie? Co mam zrobić? Weź mi pokaż, co mam zrobić. Jestem ciekaw, potrzebuję osoby do sprzątania. O, potrzebuję osoby do sprzątania. A co mam sprzątać? Śmieci na zapleczu. Okej, a zapłacisz mi za to? Dobra, oczywiście, że tak. Dobra, to idziemy sprzątać. Idziemy tu sprzątać. O kurczę, to jest pełno śmieci do posprzątania, ale dobra, posprzątamy sobie. Tam oczywiście, że sprzątam, na spokojnie sprzątam. I nie, nie bądź zły na mnie oczywiście, nie? Sprzątam szybciej, okej, jeju, dobra. Już zrobione, serio już zrobione, naprawdę już zrobione. Wszystko zrobiłem za wolno, ale zrobiłem, zapłacisz mi? Że, myślisz, że za taką pracę ci zapłacę? Co? Nie zapłacisz mi? Czemu mi nie zapłacisz? Przecież normalnie ci posprzątałem. Nawet do tego się nie nadajesz. Patrzcie co teraz, patrz co teraz ci robię, patrz, patrz co teraz ci zrobię. No, tu masz te śmieci, tu masz te śmieci, tu masz te śmieci, tu masz te śmieci, tu masz te śmieci i, i powodzenia. Powodzenia w sprzątaniu. Zobaczymy, jak teraz ci, jak ci teraz pójdzie sprzątanie. Tak się nie robi. Nie zapłaciłeś mi, rozumiesz to? Nie zapłaciłeś mi, więc teraz masz po prostu... Wzywam policję. O nie, tylko nie policja. Uciekamy. Tego nie zrobisz, na pewno tego nie zrobisz, więc nie, w ogóle czemu ty gadasz, że wezwiesz policję? Na, na milion procent nie wezwiesz policji. Co, co, o co ci chodzi?
Na, naśmieciłeś mi w lokalu. No naśmieciłem ci w lokalu, bo nie zapłaciłeś. Bo nie zapłaciłeś mi za pracę, tak się nie robi, ale tak też się nie robi. Też tak się nie robi, no właśnie, bo ty mi nie zapłaciłeś, bo nie byłeś tego warty. Jak nie byłem tego warty? Dobra, idę od siebie, <laughs> ha, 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 na pewno. Oczywiście, że tak. Nie wezwiesz poli- O kurczę, tam jest policja. To na pewno nie do mnie. Ja sobie może już stąd idę. Idę stąd. Idę. O nie, na sygnałach policja. Dobra, stoję, stoję. Zostań na miejscu. Ej, policja, co jest teraz grane? To nie tak, to nie tak, to nie tak, naprawdę. Policjancie, naprawdę to nie tak. On mi nie zapłacił. On mi nie zapłacił za pracę. Zostajesz aresztowany, ale on mi nie zapłacił za pracę. Naprawdę nie z... Osoba naśmieciła mi w lokalu. Ej, ale to nie było tak. Na, na początku od razu mi nie zapłacił za pracę. A jest umowa? No nie było umowy. Nie było umowy. No oczywiście, że nie było umowy, bo to było tylko z... Czyli robiłeś na czarno. Proszę go zabrać. Kolejne wykroczenie. No nie, kolejne wykroczenie. Ja nie chcę iść na ten. Proszę, proszę, tylko nie to. Proszę, tylko nie to, proszę. Grabisz sobie, chłopaku, ale jak, jak, jak sobie grabię? Ale na pewno mogę sobie po prostu iść? Dobra, idę stąd. Dobra, idę stąd. <gasps> Wsiadaj do auta, niech go już... Nie, niech, niech go ja już nie widzę. Dobra, dobra, wsiadam do auta, dobra, wsiadam do tego auta, no, wsiadam. Czajcie to, jeszcze zostanę, zostanę jakby wzięty do aresztu i ja nigdy nie wyjdę z tego. Jedziemy na posterunek, ale to nie była taka, taka sprawa, w ogóle bardzo daleko musieliśmy jechać tak naprawdę, ale co ja teraz mam zrobić? No idę, idę za panem, idę za panem, ale to musi pan, muszę z tym panem porozmawiać, on na pewno mnie zrozumie i na pewno nie będzie tak, że zostanę w więzieniu, no na pewno nie zostanę. Ej, czemu on mi bierze od razu do celi? Nie, nie, ja nie, nie wchodzę tu. Nie. Ja tutaj nie wchodzę, od razu tutaj mówię, że nie wchodzę do tej, do, do tej celi, no bo tak naprawdę ja nic nie zrobiłem. Nic nie zrobiłem, naprawdę ja nic policjancie nie zrobiłem. Oczywiście, że nic nie zrobiłem. Tak, tak. No ale <laughs> czemu mam wchodzić do tej celi? No ja nie chcę wchodzić do celi, ja nie chcę kolejnych lat spędzić w więzieniu. Każdy winny się tłumaczy, ale ja, ale ja nie jestem winny, naprawdę nie jestem winny. I co, na ile zostanę tu w więzieniu? I co, na ile zostanę tu w takim razie? Hmm, pomyślę, ale co pomyślisz? czterdzieści lat? Co? Co, jakie czterdzieści lat? Nigdy w życiu na żadne czterdzieści lat. Rozumiecie to? On chce mnie wpuścić na czterdzieści lat do więzienia. W żadnym wypadku. Nie ma szans. Nie ma szans. Idę stąd. Tylko i wyłącznie idę stąd. I nie chcę z panem rozmawiać. Albo grzywna dwadzieścia złotych. No ale ja nie mam żadnych pieniędzy. Nie mam żadnych pieniędzy, rozumie to pan, że ja nie mam żadnych pieniędzy? Masz bi- pieniądze, biedaku? No nie mam żadnych pieniędzy. No to pięćdziesiąt lat?
Co? Żadne pięćdziesiąt lat, oczywiście żadne pięćdziesiąt lat, nie ma szans, żeby żadne, żadne, nie, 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 nie ma szans, że wejdę tutaj. Dobra, nie mam czasu rozmawiać, no i co mam zrobić? I co teraz? Wskakuj do celi, bo czas to pieniądz, no ale mój czas akurat nie ma pieniędzy, którego nie masz, no nie wierzę, dobra, idę tu i co, mam tu teraz tak siedzieć? Jeszcze on patrzy cały czas, to jego wina, to jego wina, to jego wina, to jego wina, zrozum to pan, to on powinien siedzieć. Dobrze ci tak, a on jeszcze napisze dobrze ci tak, rozumiecie to? Dobrze ci tak i co ja tu mam teraz siedzieć? To on powinien siedzieć, on płaci podatki. No ale z czego? Ale z czego ja mam płacić? Nie robi się takiego czegoś w cudzej firmie, ale jak w cudzej firmie? Pan chciał mnie oszukać, oszukał pan mnie na pieniędzy i teraz będę siedział w więzieniu, rozumie to pan? Będę siedział teraz w więzieniu przez pana, tylko i wyłącznie przez pana. O nie, mam te osiemdziesiąt lat, chyba czas pora, żeby wyjść stąd. O, jeszcze on dalej tam siedzi i ty też już jesteś stary, co jest grane? czterdzieści lat minęło, jak jeden dzień normalnie. Wychodzę, wychodzę, jest... Zdążyłem wysiwieć, no zdążyłeś, zdążyłeś, wychodzę, jest. I co ty tu czekasz? To była twoja wina, to była twoja wina, rozumiesz to? To... To twoja wina, że ja tutaj siedzę aż tyle, rozumiesz? To, to twoja wina, że ja tutaj siedzę. Nie powinieneś wychodzić, miałeś zostać na zawsze, ale jak na zawsze? P- pięćdziesiąt lat tutaj chyba, albo czterdzieści lat już tutaj byłem, już nawet nie liczyłem dni. Jestem niewinny, zrozumcie to, jestem niewinny i przez was tylko się zrujnowałeś mi lokal, ale jak to? Tylko wystarczyło posprzątać to, co z niby zrobiłem, ale tak naprawdę gdybyś mi zapłacił, to bym nie musiał w ogóle tego robić. A ty mi nie zapłaciłeś. A ty mi nie zapłaciłeś, rozumiesz to? A ty mi nie zapłaciłeś i to przez ciebie jakby tutaj siedzę cały czas. Za bardzo, za bardzo, teraz, teraz tam śmierdzi, za bardzo teraz tam śmierdzi, co jest? To przez tego... To przez tego głupiego policjanta, co ci uwierzył, tutaj siedzę, rozumiesz to? To przez tego... Co teraz na niego patrzysz? Patrz na mnie, nie patrz na niego, bo zobacz, jaki on jest zły. Jakiego głupiego kolego? Yy, jakiego głupiego, no nie, już, już naprawdę nie chcę siedzieć tu dalej. O, jest jedynym dobrym. On jest jedynym dobrym, on jest jedynym dobrym, niby nieprawda. Już nic nie mówię. Nie starczy ci życia chyba w tej celi. Co jest grane? Wy chcecie coraz mnie dłużej chyba tu zostawić, co? Już nic nie mówię, naprawdę. Ja już chcę iść do normalnej pracy. Idę szukać. Idę szukać pracy. Zobaczycie, że znajdę najlepszą pracę na świecie, będę bogaty. Zrozumiecie? Haha, i on jeszcze się śmieje, rozumiecie? Policjant, który się ze mnie śmieje. Jesteś nieudacznikiem, będę miał lepszą pracę i będę bogaty. Powodzenia, ha, ha, ha. Zobaczycie, będę mieć o wiele lepszą pracę niż wy i będę bogaty i tylko i wyłącznie dzięki temu osiągnę sukces i na stare lata będę naprawdę bogaty i nie zostanę bezdomnym jak wy, bo wy naprawdę jesteście okropni, więc, więc naprawdę do zobaczenia i zobaczycie, że kiedyś jeszcze was będę, będę o was pamiętać i zobaczycie, będziecie mieli przechlapane.
Dobra, y, słyszałem, że w Starbucksie po potrzebują jakby, w Starbucksie potrzebują jakby ludzi do pracy, więc tam podejdę, może we wezmą chociaż mnie do pracy, będę miał normalną pracę, umowę i dzięki temu zarobię na swoje mieszkanie i chociaż swoje y, ostatnie jakby y, lata życia spędzę właśnie w do, dobrych jakby warunkach, a nie cały czas y, jako bezdomny, więc idziemy, zobaczymy, zobaczymy, czy mnie przyjmą do pracy. Oj, ogólnie wygląda tak na nieszczęśliwego, ale zobaczymy, może mnie przyjmę, może mnie przyjmie, dobra, zapytamy się go. Witam, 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 oczywiście, że witam. Czy przyjmiesz mnie do pracy? Czy przyjmiesz mnie do pracy? Yy, proszę, żebyś mnie przyjął do pracy. No nie wiem, kurczę, strasznie śmierdzisz, no wiem, że śmierdzę, no wiem, że śmierdzę, ale potrzebuję tej pracy, naprawdę potrzebuję tej pracy, proszę, chociaż do pierwszego klienta może, czy coś. Yy, zobaczy pan, że nie będzie pan tego żałował. Zobaczy pan, że nie będzie tego żałował. Jestem naprawdę dobrym pracownikiem. Jestem naprawdę dobrym, dobrym pracownikiem. Jestem naprawdę dobrym pracownikiem. Serio, hmm, on się tak zamyślił, nie, nie, nie wie, czy chce, ale jestem naprawdę dobrym pracownikiem. A pracowałeś kiedyś gdzieś? No nigdy. Nigdy. Jestem bezdomnym, no. Jestem bezdomnym, ale szukam pracy. Ale chcę. Ale chcę zacząć pracować. Będę naprawdę, do, będę, będę naprawdę dobrze pracować. Będę naprawdę dobrze pracować, oczywiście, aha. No ale serio, będę dobrze pracował. Zróbmy tak, przetestuję cię. Okej, jest naprawdę nadzieja, jest naprawdę nadzieja. Do pierwszego może klienta. Zróbmy tak, przetestuję cię, zobaczymy, o jaki test chodzi. Poczekamy na pierwszego klienta. Okej, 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 dobra, to, to ja stanę sobie tutaj. Witam, co trzeba? O, witam, witam, bo jestem, jestem pierwszy dzień pracy, jestem ciekaw, czy uda mi się dobrze tutaj jakby y, przygotować tutaj dla pani rzeczy i zobaczymy, co, co będzie trzeba tak naprawdę. Yy, od razu tutaj sobie przygotujemy, mamy pączki, wszystko, więc yy, niech pani wybierze, co będzie tak, tak naprawdę yy, dwie kawy, pięć pączków. Wow, ej, naprawdę to jest dużo, wow, naprawdę dużo pączków. Naprawdę dużo pączków, ale przygotujemy oczywiście wszystkie. Ej, czemu ona się zrobiła zła? Przecież, dobra, ja już tą kawkę przygotuję pani. Aż tyle? Ale to, to jest, no, że dużo, no, no, że dużo. Ale to chyba dobrze, co nie?
Ale to chyba dobrze, nie? No przecież to jest... Yy, ja już przygotowuję te pączki. O, tutaj już mam... Oj, ugryzłem pączka, ale chyba nie będzie źle, jeżeli ugryzę pączka jednego. Już daję pani kawkę. Yy, nie, nie, niech pani nie będzie zła, na pewno będzie ten... Mówisz, że jestem gruba? Nie, na pewno nie o to chodziło. Nie, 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 nie. Nie, nie o to chodziło. Napra- naprawdę nie o to chodziło. Nie, nie chodziło o to. Jest... Nie chciałem, wy... nie, nie o to chodziło. Nie o to chodziło. Naprawdę nie o to chodziło. Nie, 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 nie denerwuj się, nie denerwuj się. Ja już robię te pączki, ja już jestem naprawdę, wzywam kierownika, tylko nie kierownika. Jesteś, jest pani pierwszym klientem. Proszę tylko nie wzywać kierownika, żeby ten kierownik tylko nie przyszedł. Naprawdę. Już, już robię wszystko. Już robię zamówienie. O nie, kierownik przyszedł. Tylko nie kłóćcie się, naprawdę nie kłóćcie się. Co tutaj się dzieje? Nic, wszystko jest w porządku. Nic, wszystko jest naprawdę w porządku. Jest wszystko w porządku, zaraz załatwimy sprawę. Pani chciała pięć pączków i dwie kawy, więc wszystko zrobimy. Nie trzeba, nie trzeba tutaj się kłócić. No jest... Sprzedawca powiedział, że jestem gruba. Ej, nie powiedziałem takich rzeczy, nie powiedziałem. Nieprawda. Nieprawda, nie powiedziałem takich rzeczy. Oczywiście, żebym w życiu nie powiedział takich rzeczy, że, że pani jest gruba. No, w życiu bym taki, takich rzeczy nie powiedział. W, więc pani nie, nie wymyśla, no. Stwierdził fakty, stwierdził fakty, no nie, no co jest grane? Nie, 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 nieprawda, nieprawda, aha, nie, nieprawda, czemu, czemu wy w ogóle tak się wyzywacie? Ty, tylko proszę, niech pan mnie nie wyrzuca z pracy, niech pan mnie nie wyrzuca z pracy. Niech pan mnie nie wyrzuca pra- z pracy, proszę go zwolnić. Nie można traktować tak klientów, ale ja naprawdę tak nie traktowałem klientów, to ona coś wymyśla, no zobacz, zobacz, no, ona coś wymyśla, na pewno ona coś wymyśla. Miałeś przejść test, ale, ale, na, ale ona wymyśla, ale ona wymyśla, naprawdę ona wymyśla, to, on, to ona wszystko to w ogóle wymyśliła. Tak naprawdę to ona, ona specjalnie to zrobiła, bo wzywam menedżera. O nie, tylko nie wyrzucajcie mnie z pracy, proszę. To, mo- to moja pierwsza praca, niestety wylatujesz. No nie, no proszę tylko, żebym nie wylat... No proszę pani, no pani niech coś powie, no nie, no przepraszam panią. Przepraszam panią. Nie, proszę, bo potrzebuję tej pracy. Potrzebuję tej pracy. Szefie, no niech szef powie, że zostaje. Szefie, zostaje? No nie słucha się pan jej, naprawdę ja nie, w ogóle w życiu tak nie powiedział do, do niej, no ona, ona naprawdę udaje, no ona na, pe- na pewno udaje, no.
No nie, no co szef teraz powie? Jestem ciekaw, co teraz szef powie, ale to wszystko przez nią. Niech go pan wyrzuci, jeszcze ona specjalnie go podjudza, żeby tylko i wyłącznie mnie wyrzucić. Wynocha, no nie, no i wyn- wynocha, no nie wierzę w to, dobra, wiecie co, nie wiem jak wy, ale jeżeli uważacie, że to nie fair, że oni tak by mnie postąpili, to dajcie łapkę w górę, suba, napiszcie w komentarzu, czy to w ogóle fair, że tak przeżyłem ten cały dzień, czy wszyscy ludzie się uwzięli na mnie. Jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków, to strzelcie łapkę i suba z dzwoneczkiem. Trzymajcie się, cześć!